Witam Was serdecznie, z tej strony Rafał Zalewski, pora na kolejny temat na Wasze życzenie. Mianowicie dzisiaj co nieco o uzależnieniu od telefonu komórkowego. Masz telefon cały czas przy sobie? Non stop siedzisz na telefonie? Jesteś osobą uzależnioną od telefonu? Niekoniecznie. Uzależnienie od telefonu to jest jedno z uzależnień behawioralnych, w związku z czym nie jest wcale aż takie łatwe do zauważenia, nie jest też takie łatwe do ocenienia. Powinno być to zostawione raczej specjaliście w temacie. To, że ktoś nadużywa telefonu, nie znaczy, że jest od niego uzależniony, tak samo jak fakt, że ktoś nadużywa alkoholu, nie oznacza, że jest uzależniony od alkoholu. W dzisiejszym czasie telefon stał się takim omnipotentnym narzędziem, służącym do wielu rzeczy, do pracy, do nauki, do kontaktu przez social media, do zwykłego kontaktu z innymi osobami, do grania w gry komputerowe, do czytania, słuchania muzyki, et cetera, et cetera. Oczywiście wiele z nich można byłoby robić bez telefonu, ale telefon, jak już mówiłem, jest to narzędzie. Narzędzia służą do tego, żeby z nich korzystać. Kiedy więc korzystanie z tego narzędzia staje się dla nas psychicznym zagrożeniem? Kiedy przeistacza się w uzależnienie? Jest kilka takich bardzo wyraźnych sygnałów. Jednym z takich pierwszych, najbardziej widocznych objawów jest to, że po prostu osoba, która jest uzależniona od telefonu, w momencie, kiedy przez długi czas z niego nie korzysta, zaczyna być rozdrażniona, nieswoja, nerwowa. To jest już znak, że coś jest nie tak. Drugą widoczną objawą jest zaniedbywanie swoich obowiązków na rzecz telefonu, czyli zamiast, nie wiem, odrabiać pracę domową, uczyć się, czy też pracować, siedzimy na telefonie, wtedy, kiedy powinniśmy robić coś innego i ciężko nam się oderwać, to zapewne jest oznaka uzależnienia. Inną jest silna potrzeba kontaktu, silna potrzeba pisania wiadomości, wykonywania połączeń z kimkolwiek tylko dla samego nawiązywania kontaktu przez telefon, przez social media. To również jest oznaką często jedną z pierwszych uzależnienia. Do bardziej zaawansowanych objawów należy między innymi coś takiego jak poczucie wielkiego dyskomfortu psychicznego w momencie, kiedy nie mamy przy sobie telefonu i strach przed momentem, kiedy telefon się rozładuje, a nie mamy możliwości podłączenia go do prądu. Niekiedy przybiera to wręcz fizyczny aspekt, przyspieszane tempo, bicie serca, ucisk w klatce piersiowej. To już jest bardziej zaawansowany objaw właśnie uzależnienia od telefonu. Co niektórzy próbują przypisać również takie objawy jak Preferowanie siedzenia przed telefonem, korzystania z telefonu od na przykład typowych relacji ludzkich, spotkania z znajomymi czy innego rodzaju spędzania wolnego czasu. Ja osobiście z tym bym troszeczkę uważał, bo może to być objaw wielu innych rzeczy, choćby dysocjacji, a nawet po prostu większej inteligencji, bo według naukowców ludzie o dużej inteligencji najczęściej preferują jednak samotność, odnajdują się w niej i lubują się w niej. Dlatego często ludzie o wysokiej inteligencji nie należą do tych szczególnie nawiązujących relacje z innymi. Podsumowując, jeżeli ty lub osoba swojego otoczenia pokazuje takie pierwsze objawy uzależnienia, warto jest czasami poradzić się specjalisty, czy rzeczywiście jest to uzależnienie, czy przyczyna jest gdzie indziej. No raczej nie jest to coś, co powinien oceniać i określać taki zwykły laik. Niemniej uważajcie. Częste korzystanie z telefonu może doprowadzić do uzależnienia. Oczywiście są też osoby, które bardzo dużo pracują za pomocą telefonów, co jest więc nieuniknione, ale mimo wszystko warto czasami sprawdzić, czy wciąż jesteśmy w stanie bez problemu odłożyć telefon na bok. Jest to bardzo korzystne dla zdrowia. Rafał Zalewski, żegnam Państwa.